Nie zagrzeje w Sosnowcu Rafał Radziszewski. Zobaczymy, jak to dla Państwa. A więc e, dzisiejsze spotkanie, jak mówiłem, e, sędziują arbitrzy szansę e, we wtorkowym spotkaniu, e, pokonując G K S Tychy, objąć fotel lidera. Rozpoczyna szybkiej akcji. Trzech na dwóch, dobre podanie, będzie szukał ko ko kolegi z dziewięćdziesiątką. Tak do Jaskulskiego, Jaskulski, szybka akcja, ale zatrzymana, Radek Mejdl podaje na drugą stronę do Trandina. Dobre uderzenie, ale Mień, który ostatnio zapunktował w meczu z Janowem. Dobre podanie przez bramkę i tutaj Dominik Raszka. To był ostatni medal, jaki zdobyła Unia, brązowy medal i piękne uderzenie. Klemen Pretnar w swoim stylu z nadgarstka w ostatnich spotkaniach zdobywał takie bramki. W jednym z meczów nawet dwa takie uderzenia. Sosnowiczanie. Uderzenie z dystansu. Clark Sanders przytulił krążek i nie u-. Zatko rozgląda się za partnerem. Mirosław Zatko sam wjechał w tercję z dryblingiem krążku. Koblar chciał wjechać za bramkę, ale Orzelski mocno pracują Sosnowiczanie. Teraz mocny strzał spotkania. Sikora traci krążek. Luza dobrze podaje na środek do Wanata, do Wanata, tak, Wanat strzela, ale odbija prawą stronę do Przygodzkiego. Mejd zostawił miejsce dla Bezuszki. Mejd do tyłu. Uderzenie Radka Mejdla, ale Pretnar uderzył mocno sklepy. Mówiłem, że on bardziej z nadgarstka, ale w ostatniej sekundzie spotkania przymierzył i Kamil Sikora, dwadzieścia Łukasz Podsiadło, osiem Kamil Harousek, dziesięć Michał Bernacki. Wyglądało. Teraz Oświęcimianie atakują. Saur. Słupek. Jakub Saur uderzył. E, pokręcił tutaj zawodnikami Sosnowca i nie złapał dobrze krążka po jego strzale. Bernacki do środka. Stojek na prawą stronę. Szybka akcja Zagłębia. Dobre wrzucenie. Mocno na nogach. Aleksiej Trandin. Przed bramkę i tam Mejdl. E, Radek Mejdl, nie Nahuńko. Nahuńko rozpoczyna akcję przy bandzie z lewej strony. Usunął mu się Stoklosa, żeby nie spalić Nahuńko. Na kontrę jest szybki Wanat do Malickiego. Malicki, Wanat, Malicki do Wanata, ale jeszcze zamykał tą akcję z drugiej strony Temar. Tyczyński. Czeka Kałuża na niebieskiej. Kałuża do Kozłowskiego. Kozłowski uderzył jeszcze. Tyczyński. Tyczyński. Dobrze do Jaskulskiego. Jaskulski! Koło słupka, koło... Zagłębie ma szansę na szybką akcję. Tyczyński! O, i coś tu się stało. Czy dostał krążkiem? Nie zauważyłem, czy kijem. Bramką Gumana niebieskiej. Luza miał troszeczkę wolnej przestrzeni, nie oddał uderzenia teraz dopiero. Drugi mecz z rzędu ze niżej notowanymi rywalami. No a we wtorek czeka ich święta wojna w Oświęcimiu. Teraz on dobrze rozpoczyna tę akcję Zagłębia tutaj. Pomruk na lodowisku, ale teraz u końca tu chyba już nic nie wydarzy się na lodowisku w Sosnowcu. No i mamy syrenę kończącą drugą tercję tego. Główny arbiter tego spotkania rozpoczął trzecią tercję, jeden do zera, ale nie było tam nikogo z partnerów. Teraz Piotrowicz, Piotrowicz, Damian Piotrowicz znów wrzucił, ale do raka. Ustawiają się zawodnicy Zagłębia. Wygrał Piotrowicz do Krzemienia i znów słu...
Jest kolejne uderzenie, tym razem ma kontratak. Tak, to Stoklasa. Najeżdża mu na Huńko z prawej strony. Stoklasa, Stoklasa na Huńko. No prosiło się, żeby Dania Stoklasa zagrał indywidualnie, nie powiodło się. A teraz Przygocki w ataku z Trandinem. Przygocki huknął i mamy drugą bramkę. No mogło być jeden do jednego po akcji Stoklasy, ale szybka kontra Przygockiego. Huknął jak z armaty. Kolejna kontra, tym razem chyba słupek, tak, krążek odbił się od słupka. Zatko, Mirosław Zatko, Zatko do Pretnara, Pretnar, czy zdecyduje się na uderzenie? Tak, ale niecelnie. I Blanik, trzech zawodników, czterech zawodników ze Sosnowca. Kozłowski z prawej strony przymierzył, ale prosto. Kozłowski do Blanika, Blanik z lewej strony, kolejne uderzenie Blanika. Sanders ponad, teraz przy nim Trandin wyłuskał krążek, Aleksiej Trandin przed bramkę i pięknie do Radka Mejdla, ta dwójka cały czas tutaj od kilku sekund operowała za bramką, za bramką. Temar na środek, jest Wanat. Dobre podanie Wanata i mamy kolejną bramkę do Patryka Malickiego. No Oświęcimianie teraz e, niczym rasowy bokser zadali e, w stronę bramki Oświęcima. No i była szansa przed e, dużą... Kółeczko, rozglądnął się. Tyczyński na drugą stronę, teraz Kałuża uderzył mocno, ale Zatko już agresywnie w pressingu. Zatko wy, wyłuskał krążek, podał celnie do Jakuba Wanackiego, ale pomiędzy sobą podania Harousek. Z lewej strony Sikora uderzył, krążek od Zatko do Luzy. Luza, wstrzelenie krążka i łapie go na piersiach. Krążek, bez uszka. I chyba będzie bramka! Jest, jest bramka tutaj. Nie popisał się Clark Sanders. Jest honorowa bramka i kończąca syrena. cztery do jednego wygrywa Re-Plast Unia Oświęcim na stadionie zimowym w Sosnowcu z miejscowym e, Zagłębiem i umacnia się na drugim miejscu e, w tabeli w Sosnowcu. Dziękujemy Państwu i e, życzymy wszystkiego najlepszego e, drużynie Zagłębia.